Ariowie z wewnętrznej Ziemi, znani również jako dzieci światła, to starożytna rasa istot o niezwykle wysokim poziomie duchowym i technologicznym, których początki sięgają zamierzchłej przeszłości, znacznie wykraczającej poza ramy oficjalnej historii ludzkości. W przekazach ezoterycznych i źródłach przekazywanych przez kontaktowców oraz mistyków, Ariowie są opisywani jako realnie istniejące istoty, które nie tylko przetrwały wielkie cykle kataklizmów, ale także zachowały i rozwinęły wiedzę przekraczającą współczesne rozumienie nauki, duchowości i natury istnienia. Według tych przekazów Ariowie pochodzą z tak zwanej pierwszej epoki ludzkości Złotego Wieku, kiedy to istoty ludzkie żyły w pełnej harmonii z boskością, ziemią oraz wszechświatem. W tym czasie człowiek nie był jeszcze odcięty od wyższych wymiarów i funkcjonował w stanie jedności świadomości, gdzie granice między materią a duchem były znacznie bardziej płynne. To właśnie w tej epoce miała powstać zaawansowana cywilizacja Ariów, która od początku kierowała się zasadami mądrości, harmonii i współistnienia z kosmicznym porządkiem. Gdy Ziemię zaczęły nawiedzać kataklizmy zarówno fizyczne, jak i duchowe zwiastujące koniec Złotego Wieku i upadek kolektywnej świadomości ludzkości, Ariowie zdecydowali się opuścić powierzchnię planety. W tym celu zeszli do wnętrza Ziemi, gdzie zgodnie z pradawną wiedzą istnieją ogromne systemy jaskiń, podziemnych korytarzy oraz naturalnych przestrzeni zdolnych do podtrzymania życia. To właśnie tam miało powstać ich nowe królestwo, Agharta, kontynent wewnątrz planety, skrywany przed oczami ludzkości przez tysiąclecia. Duchowym i administracyjnym centrum tego podziemnego świata jest mityczna Szamballa, miasto świątynia, w którym przechowywana jest najstarsza wiedza duchowa Ziemi. W odróżnieniu od powierzchniowej ludzkości, która wpadła w cykl wojen, egoizmu i degradacji moralnej, Ariowie zachowali czystość duchową i etyczną. Ich kultura, rozwijana przez milenia w izolacji, opiera się na zasadach głębokiego pokoju, poszanowania życia, równowagi z naturą oraz rozwoju duchowego jako centralnego celu istnienia. Ich technologia, choć niemal niepojęta dla umysłu współczesnego człowieka, zawsze była podporządkowana duchowości, a nie dominacji czy wyzyskowi. W przekazach pojawia się również sugestia, że Ariowie nie są jedynie potomkami pierwotnej ludzkości, ale również nosicielami dziedzictwa cywilizacji pozaziemskich, które w pradawnych czasach odwiedzały Ziemię i współtworzyły jej pierwsze kultury. Część badaczy duchowych sugeruje, że ich kod genetyczny zawiera elementy pochodzące z Syriusza, Plejad czy nawet wymiarów pozamaterialnych. Dla wielu ludzi ich historia brzmi jak mit, ale dla tych, którzy badają alternatywne źródła wiedzy, Ariowie z wewnętrznej Ziemi to realna rasa żyjąca obok nas, lecz ukryta strażnicy pradawnej prawdy, którzy czekają na moment, gdy ludzkość będzie gotowa odzyskać swoją pierwotną świadomość i znów stać się dziećmi światła. Świat pod powierzchnią. Świat Ariów z wewnętrznej Ziemi to nie tylko legendarna kraina ukryta przed wzrokiem zwykłych ludzi, ale także realne, funkcjonujące społeczeństwo, istniejące w rozległych przestrzeniach podziemnych planety.
Według wielu przekazów duchowych, channelingów oraz relacji świadków kontaktu, wewnętrzna część Ziemi nie jest, jak głosi współczesna geologia, jedynie płynnym jądrem i warstwami skał, lecz skrywa całkowicie odmienne środowisko tętniące życiem, światłem i wysoką wibracją duchową. Pod powierzchnią planety, na głębokościach niedostępnych dla technologii i zmysłów człowieka z zewnątrz, rozciągają się olbrzymie systemy naturalnych jaskiń, tuneli oraz wydrążonych komór, tworzących coś na kształt wewnętrznego świata kontynentu Agharta. Ten świat, według legend, zamieszkują nie tylko Ariowie, lecz również inne starożytne rasy, każda o własnej kulturze i funkcji w strukturze duchowej Ziemi. Jednak to Ariowie odgrywają w nim centralną rolę jako strażnicy mądrości i opiekunowie energetycznej równowagi planety. Cechą charakterystyczną świata wewnętrznego jest obecność tak zwanego wewnętrznego słońca, źródła światła, które według przekazów emituje czyste, żywe światło plazmowe lub eteryczne, nieszkodliwe dla organizmów i idealnie harmonizujące środowisko. Światło to zapewnia podziemnym krainom stały dzień, umożliwia wzrost roślin, oczyszcza powietrze i reguluje klimat, który jest łagodny, wilgotny i niezmienny. Miasta Ariów, jak twierdzi wielu kontaktowców, są niezwykle harmonijne, zbudowane zgodnie z zasadami świętej geometrii. Kopuły energetyczne otaczają ich osiedla, chroniąc je nie tylko przed ewentualnymi zagrożeniami fizycznymi, ale także przed negatywnymi wpływami energetycznymi z zewnątrz. Budowle wznoszone są z materiałów krystalicznych, które nie tylko wzmacniają strukturę, ale również przewodzą i harmonizują energię. Wiele z tych konstrukcji pełni rolę świątyń, centrów medytacyjnych, szkół duchowych lub punktów komunikacyjnych z innymi wymiarami. Transport odbywa się za pomocą lewitujących pojazdów poruszających się w polach energetycznych, nie emitują one hałasu ani spalin, a ich napęd opiera się na zasadach energii punktu zerowego lub kontrolowanego magnetyzmu. Podziemne systemy transportowe łączą różne miasta wewnętrznego świata, a niektóre z tuneli, jak się uważa, prowadzą aż do wejść ukrytych w górach, oceanach, a nawet na Antarktydzie. W społeczeństwie Ariów nie ma pojęcia władzy, dominacji czy ekonomicznego przymusu. Ich system społeczny opiera się na współpracy, samorealizacji i wewnętrznej dyscyplinie duchowej. Każdy członek wspólnoty zna swoje miejsce, talenty i misję. W centrum życia nie stoi zdobywanie dóbr, lecz rozwój duszy i służba dla dobra wspólnego. Dla wielu ludzi brzmi to jak utopia, jednak ci, którzy twierdzą, że mieli kontakt z przedstawicielami tej cywilizacji, mówią o głębokim pokoju, jaki emanuje z tych istot i o niezwykłym poczuciu harmonii, które przenika ich świat. Ariowie z wewnętrznej ziemi nie są mitem, są żywym dowodem na to, że życie może toczyć się inaczej, bez strachu, konfliktów i degradacji, w całkowitej zgodzie z prawem światła. Wygląd i natura Ariów. Ariowie z wewnętrznej ziemi, mimo że przez tysiące lat pozostawali ukryci przed wzrokiem ludzkości z powierzchni, są opisywani przez liczne relacje świadków, przekazy duchowe i channelingi jako istoty realne z fizycznym ciałem, lecz jednocześnie wysoce rozwiniętą strukturą energetyczną i duchową.
Ich obecność bywa odczuwana natychmiast jako silna emanacja spokoju, światła i bezwarunkowej miłości, której nie da się pomylić z żadną inną istotą. Zewnętrznie Ariowie są bardzo podobni do ludzi, lecz jednocześnie wyraźnie się wyróżniają. Najczęściej opisywani są jako istoty bardzo wysokie, mierzące od dwóch do nawet trzech metrów wzrostu o smukłej, proporcjonalnej sylwetce, doskonale zharmonizowanej. Ich skóra jest jasna, często o lekko złotawym lub opa odcieniu, co może być efektem przebywania w świetle wewnętrznego słońca lub wyższej częstotliwości ich ciał energetycznych. Włosy długie, gęste, o barwie od białej i srebrnej po platynowy blond zdają się mienić w świetle subtelnym blaskiem. Oczy Ariów są być może ich najbardziej niezwykłą cechą. Duże, wyraziste, o intensywnych kolorach błękit, zieleń, ametystowy fiolet, emanujące głębią i wewnętrzną mądrością. Patrząc w nie, człowiek może odczuć, jakby zaglądał w głąb własnej duszy. Ciała Ariów są nie tylko piękne, ale i doskonałe pod względem funkcjonalnym. Ich fizjologia, zgodnie z relacjami, jest znacznie bardziej wydajna niż ludzka, nie chorują, nie starzeją się w sposób znany ludziom, a ich życie może trwać setki, a nawet tysiące lat. To efekt nie tylko genetycznego doskonalenia, ale również świadomego życia w pełnej harmonii z naturalnymi i kosmicznymi prawami. Ariowie nie spożywają mięsa, nie potrzebują tradycyjnego pożywienia, żywią się wysokowibracyjną energią światła, a także plonami roślin hodowanych w ogrodach energetycznych, zgodnych z rytmami Ziemi i Wszechświata. Ich struktura energetyczna aura jest niezwykle rozwinięta. U wrażliwszych osób kontakt z Ariami może powodować intensywne uczucie ciepła, światła, otwarcia serca lub nawet duchowej ekstazy. Są mistrzami komunikacji telepatycznej, dlatego nie używają języka mówionego w taki sposób jak ludzie na powierzchni. Ich sposób komunikacji to przekaz całych pakietów myślowych, obrazów, emocji i intencji w sposób czysty, bez zafałszowania, co umożliwia głębokie porozumienie bez słów. Ariowie postrzegają siebie jako opiekunów harmonii nie jako władców czy nauczycieli, lecz jako tych, którzy niosą światło pamięci o duchowej istocie człowieka. Mimo że fizycznie istnieją w strukturze naszej planety, funkcjonują na wyższym poziomie świadomości, co pozwala im poruszać się między wymiarami oraz działać na subtelnym poziomie rzeczywistości. Ich obecność czasem objawia się podczas medytacji, snów lub w chwilach głębokiego wewnętrznego otwarcia. Wtedy człowiek doświadcza spotkania z świetlistymi istotami, które w ciszy przypominają mu o jego prawdziwej naturze. Dla tych, którzy mieli z nimi kontakt, nie ma wątpliwości, Ariowie są realni. Istnieją tu i teraz, obserwując rozwój ludzkości, towarzysząc w duchowym przebudzeniu, nie jako zewnętrzni wybawcy, lecz jako starsi bracia i siostry dzieci światła, którzy nigdy nas nie opuścili. Ariowie z wewnętrznej ziemi od tysięcy lat pełnią rolę opiekunów duchowej ewolucji ludzkości.
Nie są istotami wyobrażonymi czy symbolicznymi, są realnymi, fizycznie istniejącymi istotami, które wybrały życie w ukryciu, by strzec pamięci o boskim pochodzeniu człowieka i wspierać go w powrocie do jego pierwotnego stanu świadomości. Ich misja nie polega na dominacji, ingerencji czy podporządkowaniu, jest to cicha, konsekwentna obecność i działanie z poziomu miłości, mądrości oraz pełnego zrozumienia natury wszechświata. Zgodnie z przekazami pochodzącymi od kontaktowców, mistyków i przekazów wewnętrznych, Ariowie czuwają nad kluczowymi momentami w historii ludzkości. Obserwują nasze cywilizacyjne cykle, wzloty i upadki, duchowe przebudzenia oraz okresy zaciemnienia. W momentach krytycznych, gdy ludzkość zbliża się do granicy autodestrukcji duchowej lub technologicznej, Ariowie aktywują subtelne formy wsparcia. Wysyłają sygnały, inspirują jednostki, otwierają kanały komunikacji między wymiarami i przekazują informacje tym, którzy są gotowi je odebrać. Ich obecność przejawia się poprzez intuicyjne wizje, sny, medytacje, a czasem przez fizyczny kontakt z wybranymi osobami, które mają odegrać ważną rolę w przebudzeniu zbiorowej świadomości. Ariowie nie naruszają wolnej woli, ich działanie jest pełne szacunku wobec naturalnego procesu ewolucji duchowej. Wierzą, że każdy człowiek nosi w sobie boską iskrę i że zadaniem każdego jest samodzielne dotarcie do prawdy. Oni jedynie oświetlają ścieżkę, nie prowadzą za rękę. Jednym z głównych elementów ich misji jest przechowywanie pradawnej wiedzy o pochodzeniu ludzkości, strukturze wszechświata oraz duchowym prawie jedności. Ta wiedza nie jest ukrywana przed człowiekiem z powodów elitarnych, jej pełne zrozumienie wymaga odpowiedniego poziomu świadomości i serca otwartego na prawdę. Gdy człowiek dojrzeje duchowo, Ariowie są gotowi przekazać mu tę wiedzę nie w formie doktryny, lecz jako wewnętrzne przebudzenie. Są także strażnikami balansu energetycznego Ziemi. Dzięki głębokiemu zrozumieniu siatki energetycznej planety znanej jako sieć Ley Lines, Ariowie dbają o to, by naturalna harmonia planety nie została zakłócona przez destrukcyjne działania człowieka. Ich świątynie, umieszczone w kluczowych punktach geograficznych wewnątrz Ziemi, działają jak rezonatory światła i spokoju, pomagając stabilizować planetarną energię, szczególnie w okresach burzliwych transformacji. Dziś, gdy ludzkość stoi na progu wielkiej zmiany przejścia z epoki materializmu w epokę świadomości, misja Ariów wkracza w nowy etap. Coraz więcej osób zaczyna ich odczuwać, kontaktować się z nimi, a nawet odwiedzać wewnętrzne przestrzenie Ziemi w doświadczeniach poza ciałem. Ich przesłanie jest jasne, przypomnijcie sobie, kim jesteście. Światło nie zostało wam dane, wy jesteście światłem. Ariowie nie przyszli, by nas zbawić. Są tutaj, by przypomnieć nam o naszej własnej mocy, miłości i odpowiedzialności za przyszłość naszej planety. Ich obecność to cichy, ale potężny dowód na to, że nie jesteśmy sami i nigdy nie byliśmy. W miarę jak ludzkość zaczyna przechodzić przez wielką przemianę zarówno wewnętrzną, jak i globalną, misja Ariów z wewnętrznej Ziemi nabiera coraz większego znaczenia.
Choć przez tysiąclecia pozostawali w cieniu, działając subtelnie i nienachalnie, teraz coraz wyraźniej zaznacza się ich obecność w zbiorowej świadomości. Nie dlatego, że oni zmienili swoje podejście, lecz dlatego, że coraz więcej ludzi zaczyna wibrować na częstotliwości, która pozwala ich dostrzec, poczuć i zrozumieć. Ariowie są realni nie jako mity czy archetypy, lecz jako żywe istoty, które żyją, oddychają, tworzą i współodczuwają z ludzkością. Ich rzeczywistość nie wyklucza naszej, przeciwnie, przenikają na poziomie energetycznym i duchowym. W ich oczach człowiek z powierzchni to nie niższa forma życia, lecz istota, która zapomniała o swoim świetlistym pochodzeniu. Dlatego ich celem nie jest ukazywanie wyższości, ale przypomnienie o jedności wszystkich istot. Powrót do jedności, o którym mówią Ariowie, nie oznacza religijnej uniformizacji czy duchowej utopii. Chodzi o głębokie, wewnętrzne zrozumienie, że wszyscy bez względu na pochodzenie, rasę, planetę czy wymiar pochodzimy z tego samego źródła. Jedność to nie struktura, to stan bycia, który zaczyna się od wnętrza każdego z nas. Gdy człowiek uzdrowi swoje serce, uwolni umysł z iluzji i przypomni sobie, kim naprawdę jest, stanie się istotą gotową do ponownego zjednoczenia z kosmiczną rodziną. Wielu ludzi już dziś odczuwa wewnętrzne przyciąganie do tego, co ukryte pod powierzchnią nie tylko geograficznie, ale duchowo. Pragnienie ciszy, światła, wewnętrznej prawdy i autentyczności to pierwsze znaki, że dusza budzi się. Ariowie odpowiadają na to wołanie niespektakularnie, ale głęboko i subtelnie. Ich obecność można odczuć w momentach medytacji, we śnie, w inspirujących wizjach, a czasem nawet w fizycznych kontaktach, które jednak zawsze mają charakter transformujący, niesensacyjny. To, co kiedyś było ukryte, teraz zaczyna być odsłaniane nie dlatego, że Ariowie zmieniają zdanie, ale dlatego, że ludzkość dojrzewa. Wiedza, którą przechowują o strukturze życia, naturze duszy, technologii opartej na świadomości, nie może być użyta przez cywilizację niedojrzałą duchowo. Dlatego Ariowie czekają cierpliwie, aż człowiek stanie się znów dzieckiem światła, gotowym, by wspólnie współtworzyć nową erę. Powrót do jedności to nie tylko duchowa idea, to konkretna droga. Droga, którą każdy musi przejść sam, lecz nigdy samotnie. Gdy tylko człowiek zrobi pierwszy krok ku wewnętrznemu światłu, Ariowie jako żywi, obecni, świetliści towarzysze pojawią się obok. Nie jako zbawcy, ale jako przypomnienie, że nigdy nie byliśmy odłączeni. Że światło było, jest i będzie w nas.